Skapnięcie. Kurde, jeszcze z daleka, bo mam lagi. No było chyba widać. Lagi, bo oczywiście odcinek wrzucam pierwszą część i teraz widzę, że nagrywam trzecią. Nie da się tu z lagami, no. Chciałem tylko pokazać kostkę, jak wygląda. Dobra, pokażę bez lagów. Ja pier... Okej, kolejne skapnięcie kostki. <clears throat> Już nawet od dołu widać, że dookoła już jest... No taka. Oho. Widziałem, jak się tam chyba obniżyła ilość energii. Dobra, idę się szybko ogarnąć. W ogóle już nie reaguję, bo filmiki już wrzuciłem na YouTube'a, także teraz tylko ten wrzucić, ale ten wrzucam już po evencie. No. Jeszcze 3 skapnięcia. Przepraszam, że skapnięcia <laughs> nagrałem, nagram kolejne. Oglądam program, najważniejsze rzeczy się działy. Akurat wtedy. No jak płynnie zeszło. Może wcześniej miałem jakiegoś laga, że tak wcześnie zeszło? No. Więc no jedno kapnięcie różnicy nie jest aż tak dużo. A co ciekawe, dalej odbija. No, spróbuję strzelić. Ej! Patrz. To nie miało tam czerwonych jakichś odbić czasami? What? Tak. Było? Działało tak to dawniej? Ciekawe. No cześć, cześć! Słodka rybko.
Przedostatnie skapnięcie. Będzie ostatnie. I w ogóle niby jest włączony warm up, czyli po prostu nie ma bicia się na normalnej grze, więc spróbuję wejść wcześniej, zobaczę. I burza nie idzie, więc zobaczymy. Za godzinę event! A właściwie u was to za sekundę. Pozdro. No popatrzcie, zobaczcie! OG ma tu swoje! Wow, tylko klucz dostępu. Występu chciałem powiedzieć. Wyłączę. No jest, proszę bardzo. Dobra, i wejdziemy teraz i zobaczymy, czy już się tam nie można bić, bo jak można dalej, to jest lipa, to sobie wejdę po prostu solo. O! Rozpocznie się niebawem. Ale jaja. Oczywiście pamiętajcie o kodzie. Erykano YouTube. A? Hehe, nie można się bić. Super. Fajny efekt, nie było takiego. Śmieszny. No jest fajnie, że udoskonalają się cały czas. <laughs> Chyba nawet nic ze skrzynki nie wypadło, śmiesznie. Fajnie, że z innymi graczami można sobie obejrzeć. Super. No ale serio takie klosy będą stawiać? No to trzeba rozwalić. <laughs> Jeszcze na budowaniu jestem. No w sumie jak za dawnych czasów. O to chodzi. Dobra, są jakieś lagi, ale to już nie po mojej stronie. Patrzymy jak... Kurde, nie chcę latać! Jak skapnie tutaj. O, jest. Okej, i zaczyna się kręcić, co nie? Tak. <laughs> Yeah. Jakie efekty, człowieku. O! Uwaga!
Ty naprawdę <laughs> jest czerwona kostka. Tu co to ona tu robi? Wspomnienie. Okej. Rozglądamy się dookoła. Oho, zaczyna się świecić. Tam coś. A, z nowymi efektami jest ewidentnie. O, to się klaruje. Tworzy. O, respi. Ale innych graczy i tak nie widzę. Okej, w tle jest czerwona kostka, też ciekawe. Jest! Minimapa się zmieniła! Oh yeah! Mamy nową miejscówę! Nową starą. No nie, leją się już. Nie, zostaw mnie. Dobra, nara.